Masz ADHD? A czy wiesz, że to, co robisz po przebudzeniu przez pierwsze 20 minut, może zdecydować o całym Twoim dniu? Po przebudzeniu nie sięgaj po telefon, Twój mózg jest wtedy w falach theta i łatwo się go programuje. Zamiast tego afirmuj albo skoncentruj się na celu na dany dzień. Gdy wstaniesz, wypij szklankę wody, otwórz okno i złap naturalne światło. Jeśli masz pupila, wyjdź z nim na spacer. Kofeinę opóźnij o przynajmniej 2 godziny, żeby nie rozbujać kortyzolu. Jeśli nie musisz wychodzić z pupilem na spacer, to teraz krótka rozgrzewka. Może być dokładnie taka jak na WF-ie w szkole podstawowej, albo na przykład krótka joga, tylko po to, żeby obudzić naturalną dopaminę. Teraz nadszedł czas na prysznic, najlepiej bardzo zimny, a jeśli tego nie lubisz, może być sama końcówka, po to, żeby zresetować noradrenalinę i wyostrzyć koncentrację. Śniadanie to paliwo dla Twojego mózgu. Najlepiej, żeby było złożone z białek, tłuszczy. Najlepiej jajka, skyry, awokado. Omega-3 wspiera koncentrację, a jeśli używasz kofeiny, rozważ też L-teaninę. Nadszedł czas na pracę. Otwórz kalendarz, ustaw blok 50/10 i ustal jeden najważniejszy cel. ADHD kocha jasne ramy. Zapisz tę rolkę na później, aby uratować swój dzień, gdy ADHD przejmie kontrolę.